W dzisiejszym odcinku razem z Fazerem będziemy losować na kole fortuny wyzwania, które co rundę będziemy zmieniać. Jeśli nie uda nam się zrobić w meczu dwudziestu killi, to robię wam konkurs na pięćdziesiąt złotych, czyli na taki na przykład karnet w Valorancie albo na co tylko chcecie, możecie to wydać. Zostaw subskrypcję i lecimy już do filmu.
Znaleziono grę.
Znaleziono grę! Znaleziono grę, znaleziono grę. Dobra. Faziu, jak myślisz, co wypadnie?
Only shorty.
Only shorty? Yy, nie, bieganie i strzelanie.
A, dobra, spoko.
<laughs> Dobra, no to... Frenzy.
Czekaj, bo ja ten ujawniam.
Ej, ja muszę pamiętać, że mogę tylko strzelać biegając.
Ej, ale abilitki mogę używać bez biegania, nie?
Dobra, easy. <laughs> Easy.
Easy? No tak.
Po headzie, po headzie rejska, jeszcze dostała bombę.
Dobra, dobra. <laughs>
Został jeden wróg.
Patrz. Nie, no jakiś dobry.
Kanapka co gra.
No. <clears throat> To chyba beat.
No. Kolejna runda i zobaczmy co teraz. Może teraz będzie to shorty only, które przewidziałeś. Jest only shorty! Shorty only. Pamiętaj, żeby te kille, kurde, musimy robić.
No, musimy, musimy.
No dobra, nie ma go.
Mam, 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 mam.
Na midzie, na midzie.
Czekaj, zaraz ją jeszcze... Ajajaj. <clears throat>
Ej, bo ammo nie mam. Dobra. Nie wywaliliśmy się chociaż.
Ej, słabo nam na razie. Wiesz co teraz będzie? Teraz będzie bieganie i strzelanie znowu.
Pewien jesteś?
No.
Dobra. W tej rundzie będziemy mogli tylko i wyłącznie... Bieganie i strzelanie prawie było, ale jest zero dziesięć sensa. Ustawiaj zero dziesięć sensa. zero dziesięć sensa.
<clears throat> O kurde.
No i git.
Nie, nie git. Nie git, nie.
<laughs> Git, czuję się, jakbym łodzią pływał. <laughs> Czekaj, mida idę.
Ty, zniszcz to!
Ej, Boombot, nie mogę go... Zabiłem! Dobra, ale jeden przynajmniej wpadł. Ej, dobra, dobra, zarąbiste to jest.
Nie.
A w tej rundzie będziemy mogli... Jeden magazynek. Możemy tylko jednego magazynka używać.
O, no. Ale ja sobie mogę switchnąć broń, nie?
Człowieku, gram Odinem.
Kamil, ja mogę zmienić broń, tylko nie mogę przeładować, nie?
Mmm, nie.
A, no dobra, i tak nieważne, no.
<laughs> Tak nie żyjesz. Człowieku, ja mam sto ammo.
Nice.
Easy. A ci gdzie?
Nie mam pojęcia.
No to co, panulcik?
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
A ten pan gdzie? Ja przeładowałem!
O kurde, i co teraz?
Nie! Kiedy ja to przeładowałem? To jakiś odruch był.
Co teraz?
Ja nie wiem co teraz. Z kosy gram. A on idzie od mida.
Nie no, nie sprawdzi, nie sprawdzi, nie sprawdzi. Wiedziałem, że nie.
<laughs> Ja, ja nie mogę, no. Dobra, myślę, że zaliczamy. Za to myślę, że zaliczamy, no.
Tak, tak.
Dobra, w tej rundzie możemy tylko i wyłącznie... Znowu zero dziesięć sensa. Dobra.
Nie, nie da się tak grać, nie? Jakby...
Co ty gadasz? Lecę po ca... Człowieku, ty masz osiemset D P, ja mam czterysta, ja mam tak jakbyś ty grał na zero pięć.
O kurde, ja go...
Ej, bo druga <laughs> strona już wychodzi, ziomek.
<laughs> Idę, idę.
Tutaj. Ty, dobra. Udało się.
She must be, she must be.
Yy, no, lecimy, lecimy, chodź a.
<laughs> Widzisz, jak ja się odwracam w ogóle?
Sprawdzę. Ale... Dobra, plantuję.
Ja się muszę wcelować, czekaj.
Człowieku, całą myszkę po podkład.
World of Tanks, nie?
Jest tam.
Cofnij, cofnij.
<laughs> Jeszcze zaliczyłem dodatkowo strzelanie w biegu w tej rundzie, nie?
Nice, nice, nice. Co teraz?
Co teraz? No już sprawdzam. Zno... Nie, ej, dziesięć sensa, dziesięć sensa.
Kurde, znowu?
dziesięć sens. Nie, dziesięć sens, nie zero przecinek dziesięć sens, dziesięć sens.
A, kurde. O kurde. Ale to i tak jest chyba łatwiejsze już.
O kurczę.
Ale ja sobie, ja dam tapa na tym, nie? Serio.
Jak tu się chce odwrócić, to robię piruety, nie?
<laughs>
Odwróć się. Za tobą, za tobą. <laughs> Jeszcze raz, za tobą, Fazer, za tobą. <laughs> Za tobą.
No tam.
Dobra, my to... Nie, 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 jeszcze jedną rundę z tym gramy, bo to jest dobre, to jest dobre, jeszcze jedną rundę na tym gramy.
Dobra. No.
Losuję na następną rundę, nie dość, że mamy dziesięć sensa, to jeszcze jedno dodatkowe losuję.
Dobra.
Nie wiem. <laughs> dziesięć sensa one tap only, no to by było dobre, no. Dobra, co będzie? Wiesz co jest?
One tap?
One tap only.
Mhm.
No i jak chcesz zrobić? Ej, one tap only dziesięć sensa, to do operatora gram po prostu, się wceluję gdzieś.
A no, powodzenia.
<laughs>
<laughs> Ale będą fliki?
Poczekaj, ja mu daję one tapa. One tap only miał być.
Wiem! To on strzela. Do prawej, do prawej.
Nie do tej prawej myślę. No nie mogę. A... Dobra, jest.
Nice!
Jest, jest. <laughs> A, dobra, a na tą rundę co mamy? Proszę, myszka w lewej ręce. Strzelanie w skoku.
To ja biorę jakiegoś judge'a chyba.
No to ja operatorem lecę no scope'y w biegu dawać. Znaczy w skoku.
Nie, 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 to nie był dobry pomysł.
Posłuchaj, jest jak jest. Pomocy!
To skocz. Co jest?
Dobra, a w tej rundzie co możemy robić? Kosa only, Faziu, kosa only. Teraz je lipa.
Molo rzucić.
A myślę, że on na noże chce ze mną iść. Ajajaj.
Ajajaj.
Ale bym zjadł kebaba!
Jakie baby? Gdzie te baby są?
Trzy sztuki kebaba są tam.
<laughs> Gdzie te baby są?
No, trzy sztuki opłacone są na dole pod klatką stoją.
Baby na dole?
Kebaby!
Jakie baby?
Kebaby! <laughs> Gdzie te baby?
Gdzie te baby są?
Poczekaj, ja usunę już te, co były.
Dobra, dobra.
Jak to jest, że niektóre siedziały kilka razy, a niektórych ani razu nie było? Odwrócona oś myszki.
Ale to nie jest takie złe. To, to jest lepsze niż tysiąc.
To jest, yy, to jest ciekawe, no, to jest ciekawe. Odwróć sterowanie myszą. Lecę w lewo, leci w lewo, lecę w prawo, leci w prawo, lecę w dół, leci w górę.
A, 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 A.
<laughs> Góra to dół.
A i B.
Dobra, pamiętasz, jak mówiłem, że nie jest ciężkie? Żartowałem.
No.
Dzisiaj.
No kurde, nie da się tak grać. Doskonale.
Czyli co, do killa, nie? Ale losujemy dalej.
Do killa. Gramy dalej. Losuję dalej.
Ale losujemy.
No dobra, i teraz nie dość, że odwrócona oś myszki, to jeszcze monitor bokiem pewnie wleci.
<laughs> A tak nie mogę dać monitora bokiem.
<laughs> Nie! Jest! Myszka w lewej ręce! Faziu!
Co?
Myszka w lewej ręce i odwrócona oś myszki. Aj, short są już, ty! Nie wiedziałem, co to chciałem, nie wiedziałem, jak się shiftuje. Tu jest shift, dobra. <laughs> Faziu.
Spike leży na A.
<laughs> Ty full auto w dół kontrolowałeś z przyzwyczajenia, nie?
Został jeden.
No nie mogę, no. Faziu, pomóż mi. Dobra, ulta mam, mam pomysł. Biorę Judge'a, ultuję i lecę w nich. Nie mogę się ruszać. Aha! Co ty tu robisz?
To dla dobra nas wszystkich.
Co ty robisz?
To dla dobra nas wszystkich, Kamil. Co ty robisz?
Na A są.
Aha.
E, report Sowa for trolling, okay? Please, he is y, blokować mnie. No nie mogę, no. Co jeszcze? Monitor bokiem, będę człowieku robił klawiaturą. Myszka w lewej ręce, odwrócona oś, oś tego i monitor bokiem, co? Nie, kosa only, no ku... O nie, odwrócona oś myszki znowu, to co teraz? Znowu odwrócona oś myszki. To może <laughs> chcę, żebym wyłączył to.
<laughs>
<laughs> Kosa only wypadła, ale robimy monitor bokiem za to, że ten.
Ja nie mogę bokiem. Ja nie mogę. Ja nie mogę bokiem, ale mogę tak do góry dać, tak.
A ja mam nadal grać kosą only? To może już zacznę z Vandala chociaż.
Spike podłożony.
Kurde. <laughs> No nie da się tak, no.
Został jeden gracz.
Co tam? Oj, przegraliśmy, Faziu.
Bo mamy, bo mamy razem dziewiętnaście fragów.
Ha, wiesz co to oznacza, Faziu, że mamy razem dziewiętnaście fragów?
No wiem, co to oznacza właśnie.
Więc oznacza to, że mam dla was konkurs na pięćdziesiąt złotych, który obiecałem, jeśli nie uda nam się zrobić razem dwudziestu kili. Zrobiliśmy razem dziewiętnaście, więc żeby wygrać pięćdziesiąt złotych, musisz zostawić subskrypcję i napisać w komentarzu swój nick oraz hashtag z Discorda. To są jedyne wymagania. Dodatkowo, prawdopodobnie w momencie, kiedy oglądasz ten odcinek, jest stream, no bo streamy są codziennie, więc szansa na to, że akurat teraz jest, są duże. Wbijaj tam, tam jest więcej takiego gameplayu, jakiego widziałeś w tym filmie. No może nie takiego, gdzie trolujemy, tam się staramy wygrywać. To by było na tyle, siema!